Złożyłem zawiadomienie o prawdopodobieństwie popełnienia przestępstwa polegającego na założeniu podsłuchu w jednym z pomieszczeń izby. To jest pomieszczenie, które jest, jak niektórzy z Was znają, na lewo od sekretariatu. W pomieszczeniu na prawo od sekretariatu pracuje prawnik, na lewo zarząd. Tam odbywają się najważniejsze spotkania. Tam też, zdaniem jednego z członków izby, byłego członka zarządu, został zainstalowany podsłuch. Co ciekawe, uprawdopodobnił to tym, że znał fakty, których nie mógł znać, ponieważ nie uczestniczył nie tylko w spotkaniach, ale też nie było nikogo poza mną w sytuacji, kiedy to rozmawiałem przez telefon, a treść tej rozmowy dotycząca mojej firmy została pozyskana przez tego człowieka. To zawiadomienie dotyczy dwóch osób. Prezesa i jednego z członków, który w tej rozmowie przy świadkach na szczęście się pochwalił. Zrobił to pod wpływem alkoholu. Zrobił to bezwiednie, pokazując, jaki to on jest zorientowany w tym temacie. No i pochwalił się, tak jak już powiedziałem, informacjami, które wskazywały na to, że wprost jest to prawdą. Wiecie, co jest największą bezczelnością ze strony Skupnia? Że w sytuacji, w której zdaje się, że wiedział o tym, że coś takiego ma miejsce, bo oczywiście go za rękę za to nie złapałem, ale dziś jak oceniam pewne sytuacje, pewne spotkania, które miały miejsce, kiedy siedział jak kamień, Nie odezwał się słowem na pewne pytania, tylko ten charakterystyczny dla Skupnia uśmiech pojawił się na jego twarzy, mający wyartykułować, że nie chcę mówić albo nie połączyłem wtedy kropek, przyznam. Nie zdawałem sobie sprawy, że ktoś może być na tyle bezczelny, żeby to pomieszczenie usiać jakimś podsłuchem. Nie mam informacji, czy to był podsłuch tylko audio, czy audio i wideo, ale taki podsłuch, wszystko wskazuje na to, że był zainstalowany. Jest to coś, jest to granica, jest to miejsce, w którym został ten Rubikon przekroczony. Mam nadzieję, że ta sprawa zostanie też przez odpowiednie służby wyjaśniona. Jeśli kiedykolwiek pojawi się jakaś informacja w przestrzeni publicznej, która miała miejsce tam w czasie tego spotkania, będziemy te dane wykorzystywali. Ale największą bezczelnością ze strony Skupnia było to, że zaproponował mi, że jeżeli w przypadku potrzeby zorganizowania jakiegoś spotkania będę miał taką potrzebę w Warszawie, to mogę wykorzystać właśnie izbę do tego, żeby się spotkać z ludźmi. Nawet jak to ujął, jeśli miałbym jakieś prywatne rzeczy. Na szczęście nigdy czegoś takiego nie miało miejsca. Prowadzę taką samą działalność jak każdy z Was. Wszyscy mamy swoje jakieś tajemnice biznesowe i nie chcemy się nimi dzielić. I żaden z Was nigdy nie zgodzi się na to, żeby prowadzić rozmowy przy użyciu jakichś kamer, mikrofonów, gdzie te informacje będą przetwarzane i wykorzystywane przez innych. No na pewno nie po to, żeby Wam pomóc, tylko przeciwko Wam. Wyjątkową bezczelnością ze strony tego człowieka było to, że proponował mi, abym organizował te spotkania w pomieszczeniach, które były obłożone, czy też mogły być obłożone podsłuchem. Jak łatwo kontrolować takiego człowieka. Jak niełatwo jest kontrolować człowieka niezależnego, którego cele są bardziej artykułowane jasno i przejrzyście. Jak łatwo kontrolować człowieka, który chce działać dla izby na rzecz członków. Czy miałem w tym interes? Oczywiście, że tak. Mój interes był dokładnie taki sam jak wasz. Abyśmy walczyli o lepsze przepisy, abyśmy otrzymywali z jednego źródła ten sam wzorzec umowy, aby prawnicy pracujący dla Izby reprezentowali nasze interesy w kluczowych kwestiach. Tymczasem nie jest tak do końca. I wiecie co? Kto chce, może dalej kisić się w tej zupie zwanej KIKE. Mnie już tam nie ma. To na koniec powiem Wam jeszcze o dwóch rzeczach. Po pierwsze, Łukasz Biedroński, Kamil Kurek. Przystąpiliście do zarządu, zakładając, że maksymalnie do końca grudnia, do końca 2024 roku będziecie w zarządzie i odejdziecie, że zrobicie porządek.
Halo, panowie, gdzie ten porządek? I co dalej robicie w izbie? Jednak chęć korzystania z przywilejów wzięła górę. Szkoda. Ale nie spodziewałem się niczego innego. Żeby była sprawa jasna, nie spodziewałem się niczego innego. Najśmieszniejsze jest w tym wszystkim to, Kamil, że ty, gdy ja zostałem wybrany do zarządu, ty najbardziej krzyczałeś, że izba nie ma pieniędzy na to, żeby kolejnego członka zarządu obsługiwać. Kolejnej gęby, która dociera do tego koryta. Nie wziąłem ani złotówki z tej izby. Ani złotówki. Wydałem swoich pieniędzy kilkadziesiąt tysięcy, płaciłem również składki i za wszystkie wyjazdy, wszystkie uczestnictwa, wszystkie taksówki, wszystkie hotele płaciłem z własnych pieniędzy. Czy wy też tak robicie? Możecie odpowiedzieć. Macie możliwość skomentowania tego. Proszę bardzo. Liczę na to, że trochę tak było, ale założę się, że nie do końca. I ta druga kwestia. A tą drugą kwestią już jest Związek Telewizji Kablowych w Polsce, Izba Gospodarcza. Udało nam się przystąpić do tej izby i muszę powiedzieć, że z tym, z czym spotykam się ze strony zarządu tej izby, jest to diametralnie coś innego niż to, z czym spotkałem się w tamtym czasie w naszej izbie, w Krajowej Izbie Komunikacji Ethernetowej. To jest przepaść, jaką dzieli Skupnia od Pawła Wołocha jako prezesów tych izb. Paweł Wołoch jest prawnikiem, wybitnym prawnikiem. Po tym, co widzieliście w tym odwołaniu, które wam przedstawiłem jako dokument, który pokazuje pewien sposób funkcjonowania, jest czymś, co jest dla Skupnia Mount Everestem, na którego nigdy nie dotrze. To jest coś kompletnie tak odległego, jakbyśmy rozmawiali o dwóch różnych planetach. Ale okej, nie będę dalej wchodził w buty Krajowej Izby Komunikacji Ethernetowej. Dla mnie ta izba już nie ma znaczenia, ponieważ nie jestem już członkiem. Związek Telewizji Kablowych w Polsce, Izba Gospodarcza, to jest izba, której cele, nie boję się tu użyć tego słowa, są wzorcowe dla funkcjonowania branży telekomunikacyjnej. Chciałem tu podziękować Pawłowi Wołochowi, prezesowi tejże izby, za to, że po pierwsze zostaliśmy przyjęci do tejże izby, po drugie za to odwołanie, które zrobił we własnym zakresie, który swym działaniem spowodował, że sprawiedliwości zapewne stanie się zadość. Paweł, dziękuję Ci za zaangażowanie, za to, że izba ma takiego prezesa jak Ty. Dziękuję Ci też za ogrom empatii, którą wkładasz w pracę tejże izby. Spójrzcie na przykład tego człowieka.
To jest zupełnie inna izba. To są zupełnie inni ludzie. I nie chodzi o was członków, o nas członków, tylko o zarządy. O to, jakie cele wyznaczają sobie zarządy tych izb, jakie funkcjonują zasady w tych izbach, jak wyglądają przepływy finansowe. Jestem przekonany w 100%, że ZTKiG pod kierownictwem jest prowadzone w 100% tak, jak powinno być to prowadzone. W 100%. Przejrzyście, klarownie i z interesem dla członków. Czyli dokładnie odwrotnie jak w Krajowej Izbie Komunikacji Internetowej. Zastanówcie się, co z tym zrobić. W moim przekonaniu macie dwie opcje. Właściwie trzy. Możecie dalej nic nie robić. Możecie odwołać ten zarząd i wybrać taki, który będzie wam służył. I możecie też wystąpić z tej izby.